Madzia, co ty robisz? Dlaczego pijesz piwo o 12 w południe?
Nie piję piwo, tylko pozyskuję materiał.
Znaczy się co?
Potrzebuję więcej puszeczek, więc jak nic musisz się napić razem ze mną.
O Boże.
Mam nadzieję, że nie będziesz protestować.
No nie.
W dzisiejszym filmie będziemy robić ścianki. Mamy do zrobienia dwie ścianki, tą tutaj, bo jest taka sobie brzydka, i tą ściankę kuchenną. Zbieraliśmy się do tego filmu 2 albo 3 tygodnie, bo jak wiecie, nasz kamper był w naprawie. Chociaż nie, chyba nie wiecie, bo jeszcze tego nie puszczaliśmy, więc musimy się cofnąć o te 2 tygodnie i zobaczycie, co się działo. No i żegnamy się z naszym kamperkiem.
No, to już jest koniec.
Jest nam bardzo smutno. No, żartowaliśmy. <laughs> Gdzie byśmy się pożegnali z kamperkiem? To chyba ostatnia rzecz, którą byśmy się pożegnali, co?
Prędzej ja z tobą. Dobra, już nic nie mówię.
Słyszeliście? Macie to na wideo. Woli kampera niż mnie. No dobra, jedziemy do mechanika zdemontować resory. I te resory będziemy wysyłać do jednego z naszych widzów, który zgłosił się, bo zajmuje się tym. Także on nam uzupełni i... Co to on zrobi?
Przekuję, nie? Bo to niby... No, on się zajmuje resorami, czyli nie wiem, czy on będzie kuł jak kowal, czy będzie... No nie wiem, reanimował, dokładał. Mają być lepsze.
Zadba, żeby było dobrze, bo to jest ta rzecz, która nas najbardziej martwiła w naszym kamperku.
No i na to zbieraliśmy pieniądze na zrzutce i to dzięki widzom, można tak powiedzieć, dzięki ich dobrym sercom możemy zrobić te resory.
Właśnie bardzo dziękujemy wszystkim osobom, które wpłaciły nam pieniążki na zrzutce, bo bez tego nie moglibyśmy robić to w tym czasie, w którym robimy, tylko zrobilibyśmy dużo później, <laughs> albo nawet nie udałoby się w tym roku, a dzięki Wam możemy ruszyć w podróż. No już w sumie niedługo, bo jak to zrobimy, to już można powiedzieć, że tą najbardziej martwiącą rzecz mamy za sobą, także bardzo, bardzo Wam dziękujemy. No i co? I my ruszamy, zdemontujemy te resory, później je wysyłamy. Za kilka dni dogramy <laughs> część z montażem. Także ten odcinek to będzie taki zlepek filmów z kilku dni. I a propos naszej zbiórki na zrzutce, pisaliśmy tam, że chcielibyśmy wymienić resory i założyć poduszki pod samochód takie poziomujące, ale wiele osób nam to odradziło. Poza tym nie udało nam się zebrać tyle środków. Natomiast okazało się, że mamy bardzo stare opony, więc dla bezpieczeństwa, żeby po prostu nam nigdzie nic nie szczeliło, bo jedne miały 24 lata, <laughs> drugie miały 15, więc po prostu za resztę środków kupiliśmy nówki opony wyprodukowane miesiąc temu. No, także mamy nówki opony.
No i możemy śmigać. Mam nadzieję, że się nie pogniewacie, że wybraliśmy opony zamiast poduszek, ale tak jak mówię, wiele osób nam odradzało poduszki, mówią, że dla kampera wcale nie jest to takie dobre, jakby się wydawało. No a opony okazały się pilniejszym wydatkiem i tak dla bezpieczeństwa to po prostu to jest ważniejsze. No dobra, dzisiaj nie mają czasu nam zdemontować resorów, ale to nic, jutro sobie przyjedziemy po nie, także tutaj nam stoi kamperek u mechanika. Wrócimy po niego, po resory wrócimy jutro, a po kamperka później. No i teraz przez to, że ja nie mam prawa jazdy i nie mogłam jechać drugim samochodem, to musimy wracać na piechotę do domu.
Kilka kilometrów.
Kilka ale no 2 kilometry to nie jest kilka.
Torami. To już jest kilka.
2 to jest para, nie kilka. Para kilometra. I tak wyglądają zdemontowane resory i pani nam dała takiego cymbała. Jak to się nazywa?
Cybanta. <laughs> Cymbała.
Cybanta. Żebyśmy się dowiedzieli,
Cymbał to ja.
czy nie trzeba dłuższych, bo mają być dołożone pióra. No to taki na przykład ten cymbał <laughs> nam pani dała. No i resorki wyglądają tak, musimy je zapakować w paczki. No i kurier to zabierze i potem będziemy czekać, aż będą gotowe. Potem nam odeślą, odeśle nam pan, który nam to robi i no i będziemy montować, oby to jakoś poszło szybko, fajnie by było.
Co tam robisz, Madzia?
Pakuję. Yellow, yellow to wszystko.
Co pakujesz?
Resorki, tylko już nie widać.
Ha.
Już są w środku, nie widać, widać tylko tam prześwituje co nieco.
No, trzeba tak spakować, nie, bo muszą być 4 płaszczyzny. A jak nie, to się płaci. Tak do tyłu.
Kółka nam zabrali. Tak to wygląda od spodu teraz, bez, a jak to się nazywało, resorów. Trochę pusto. Tak wygląda nasz kamperek teraz, taki trochę wyrozbierany.
No i kamperek stoi, gotowy, zrobiony. Zapomniałem nakręcić filmika, jak resory przyszły i jak wyglądały przed założeniem. Były bardzo rozciągnięte te dolne, ale coś tam widać, tak nawet nie. Założone. No i dupa trochę poszła do góry, ale podobno to wszystko siądzie. Nie wiem, czy to widać, cholera. Tak jest teraz dupeczka. W górze lekko. Ale jak się napełni go wodą, resory się dociągną, dobiją, nie wiem jak to powiedzieć. Będzie git.
A tak wyglądają resorki założone. Nowe cybanty, strzemiona, jakoś to tak nazywają. No i resorki są po regeneracji, plus dołożone dwa dodatkowo pióra. Znaczy wymienione, bo tu były krótsze pióra. Były za krótkie. No i teraz są, no jest tak jak należy, nie? No, a robił to nam pan Arkadiusz Gąsiorek. On jest z Ostrowa Wielkopolskiego, ma swój warsztat kowalski i naprawę resorów. Robi to od 20 lat. No i wie, co robi. Sam się do nas, można powiedzieć, zgłosił. Zobaczył na naszym filmie, że dupa w aucie nam siedzi. Mocno nam siedzi. I mówił, że jak chcecie, mogę wam to zrobić. Wyjdzie troszkę taniej. No i będziecie mieli tak jak trzeba. No i zrobił. Trwało to bardzo szybko, bo myśmy wysłali resory do niego w piątek. Jakoś tak, w poniedziałek miał u siebie. Później zamówił materiał na te cybanty. No i w czwartek, piątek wysłał nam już, czyli po kilku dniach wysłał nam gotowe resory. No my jesteśmy mega zadowoleni.
Więc będziemy robić dwie ścianki. Ściankę kuchenną i ściankę też kuchenną, w zasadzie można powiedzieć. Będziemy wykorzystać dwa style, które nam się podobają, bo my się ogólnie z Markiem obydwoje zachwycamy stylem urządzania vanów amerykańskich. Tam bardzo często używają opalanego drewna, metalowych elementów i mają zawsze stawioną kozę zamiast piecyka. Niestety my kozę mamy, ale no, miejsca nie mamy, więc nie możemy sobie stawić, ale możemy sobie zrobić ściankę drewnianą. A tutaj będzie ścianka z płytek, a jakich to się musicie dowiedzieć dopiero potem, bo teraz zabieram się za tą ściankę. I tutaj mamy gotowe deseczki. Muszę Wam powiedzieć, że ogólnie w Polsce jest takie przekonanie, że drewna się w kamperach nie używa, bo jest ciężkie, a w kamperze wszystko po prostu musi być lekkie, bo on ma określoną ładowność. No i my oczywiście o tym wiemy, ale ponieważ nam się to podoba, to postanowiliśmy po prostu wykorzystać listeweczki. One są bardzo, bardzo lekkie. Tutaj są akurat już przygotowane, a jak je przygotowywaliśmy, to pokażemy Wam w ujęciach teraz.
Dobra, kamera, akcja, start!
Więc ściankę będziemy robić z takich listewek i je sobie pozyskuję z koszyków z Biedronki. Czasami wyrzucają i po prostu sobie zabieramy. One są w takiej grubości, one są bardzo leciutkie, więc z niej zrobimy ścianki i nie będzie obciążona, będzie ładnie wyglądać. A pod oknem chcemy sobie zamontować półkę, ta z takiej nierównej deski. Kiedyś ją kupiliśmy, bo bardzo nam się podobała. My obydwoje bardzo lubimy drewno i podoba nam się właśnie, że ona jest taka nierówna, więc tam będzie półeczka.
No i teraz musimy się zabrać za docinanie listewek, potem je opalić, polakierować i przykleić.
Tak, i wspomnij, że jest 2 stopnie ciepła, wiaterek wieje, odczuwalna -1, a my chorzy.
I <laughs> jesteśmy jeszcze chorzy i wyglądamy jak wyglądamy, ale praca będzie zrobiona. Nie ma co odkładać.
Czyli mam ci dociąć końcówki, tak?
Tak, żeby były równiutkie. Trzeba przymierzyć, czy się ładnie składają.
No, kąt jest...
No dobra, to teraz idziemy sprawdzić, ile jeszcze, bo tam wychodzi mi mniej więcej, że chyba tyle będzie trzeba dociąć małej deseczki.
Te dwie na razie starczą?
No.
No dobra.
Czyli jeszcze z 6 centymetrów.
Tu co mam ciąć, bo nie widzę. No właśnie, a tu? To? To ta ci potrzebna? Aj Boże, kobieto.
No i tak to wygląda teraz po pomierzeniu, po przycinaniu listeweczek. No niektóre już poleciały, ja sobie ponumerowałam tutaj od dołu do góry, żeby wiedzieć, która ma być która, żeby mi się później nie pomieszało. I teraz będę je wszystkie opalać, żeby były ładne. Będziemy lakierować i po lakierowaniu dopiero będę kleić.
Deseczka gotowa do opalania.
Teraz czas na tą ciepłą część roboty, bo jest tak <laughs> zimno, obydwoje zamarzamy. Będę opalać deseczki, żeby były ładne, bo nam się właśnie podobają takie deski, które są lekko opalone. O ile mi nie zgaśnie palnik <laughs> na tym wietrze. Wszystkie deseczki są opalone. Teraz tylko je pozakładać. Opaliliśmy też tą dużą deskę, żeby wszystko ładnie wyglądało. Opaliliśmy deseczkę, ona jest do zamykania drzwi. Opaliliśmy takie trójkąciki pod garnek, tak żeby wszystko było w jednym stylu. Myślę, że będzie to ładnie wyglądać.
No teraz jeszcze trzeba polakierować.
Dobra, to zaczynam od dołu.
Rozwala mnie, jak piszą. Sprayem trzeba było, butaprenem w sprayu. Taki kurwa wszystkie ściany, wszystko ujebane.
Ufam butaprenowi, bo on... No Jezu, no buty są klejone butaprenem, chodzi się w nich kilka lat i wszystko jest ok, więc tutaj też myślę, że będzie ok. Poza tym ja nie lubię strasznie wszystkich rzeczy w sprayu. Także nie, klej w sprayu to nie dla mnie. Niech se każdy robi po swojemu. Dobrze doklepię.
Ale bujasz kamperkiem.
No kurczę, nie
O, ktoś jeszcze pomyśli, że się bzykamy.
Nie chcę myśleć.
A co?
O, już jedna linia jest. Jak Ci się podoba?
No spoko.
Chyba ładnie będzie, co? Czy się wyciągnie?
Ostro pchasz. Cały kamper się buja. O, no przestań.
No.
Takie puzzle.
Zawsze lubiłam układać puzzle.
No to teraz układasz na ścianę. Dojdziesz do wprawy, będziesz robić to za hajc.
<laughs> Tak, jakby ktoś chciał, nie? Może się przebranżowię.
Nie, ludzie by nie chcieli, bo teraz mówię, jest moda na białe i szare. Mi już się podoba.
Mi też.
Jeszcze półeczka dojdzie. Kurna.
Wychodzi lepiej niż mi się wydawało, bo nie wiedziałam, czy będą listeweczki do końca dochodzić, czy nie będą bardziej odstające, tak jak było przy lustrze, nie?
Mhm.
Tylko przy lustrze robiłam trochę inaczej. A tutaj jestem zaskoczona, że to tak fajnie. Jak tylko się będzie trzymać. No i ścianka wygląda tak. Brakuje nam tylko jednej listeweczki, bo źle ją przymierzyłam i tylko jedna nam nie spasowała. Tak to wszystko, co mierzyliśmy wcześniej, wszystko się fajnie przykładało, ściągało tak fajnie do ściany, bo ja się obawiałam, że one mogą troszkę wystawać, bo wiadomo, listewki są troszkę takie, jeszcze się przy opalaniu troszkę wygięły, ale wygląda to dużo lepiej niż myślałam, także jestem bardzo zadowolona. Teraz jeszcze druga ścianka.
No i Marek półeczkę jeszcze dorobi, nie?
No, będzie super.
Drewnianą.
Będzie amerykańsko, więc spełniliśmy nasz amerykański sen. Prawie.
Dobrze, że Marek pomógł mi wypić piwo, bo dzięki temu mam więcej puszek, a jak mam więcej puszek, to mogę zrobić tą ściankę. A z puszek będę robić płyteczki na ścianę, bo mówiłam, że chcemy mieć płytki na ścianę, a wszystkie normalne kupne w sklepie płytki są po prostu ciężkie, a te wychodzą, one ważą, jedna płytka waży niecałe 5 gram. Tam jak ważyłam na wadze, to około 4 gram. No i one są po prostu obłożone folią, jak to powiedzieć, blaszką z puszki i nanosiłam na nie różne faktury, żeby było ciekawiej. I takie płytki sobie przygotowałam wcześniej, bo mówiłam, że przygotowywaliśmy ten film dużo, dużo wcześniej. Dzisiaj Wam pokażę, jak taką płytkę zrobić, jakby ktoś wpadł na pomysł, żeby sobie zrobić taką samą. Więc potrzebujemy kwadrat wielkości 9 cm i potrzebna jest do tego tektura. Tektura dlatego, że będzie mi ją łatwiej potem przyczepić do ściany na klej. Natomiast, no i przez to, że jest tektura, to później będzie mi łatwiej ukształtować brzegi. Tektura potrzebna jest taka sztywna i w miarę cienka. Ona nie jest właśnie gruba. To Marek mi dał z... Z czego mi to dałeś?
Z drona. Miałem pudełko.
Pudełko po dronie. I ona ma taką bardzo sztywną tekturę, fajną, cieniutką. I ona się idealnie nadaje, bo próbowałam wcześniej robić taką normalną tekturą szarą. Taka, co jest falista w środku, ale niestety ona jakoś tak nie za bardzo się spisała, więc polecam coś takiego. No i takim sposobem mam wycięty kwadrat. Tnę takim nożykiem, on jest do tkanin właściwie, ale on fajnie się sprawdza, bo nie szczępi tektury i wychodzi idealnie równo. I teraz muszę sobie oczywiście wziąć blaszkę z... No i mam blaszkę. I przy moim wymiarze płytek jedna puszka starcza na dwie płyteczki. Biorę tą blachę, bo ona jest prosta i sztywna. I równiutko muszę nagiąć bok. Jeden. Teraz drugi. Teraz ścinam w ten sposób. Czyli po prostu tak, żeby mieć w ten sposób ucięte. Wkładam moją płytkę, żeby przymierzyć.
I teraz jak już dosunęłam maksymalnie do brzegów moich, to tak samo robię tutaj, że ścinam tak i doginam te brzegi. Jeszcze tu zapomniałam. Tak to wygląda. I teraz tak. Trzeba ściąć w miarę blisko ten brzeg, mniej więcej tyle, bo on musi zachodzić, żeby się zagiął, ale jak właśnie jest za dużo, to się tego nie da tak doklepać, a jak się utnie tylko tyle, żeby trzymała się blaszka tekturki, to to nam fajnie dolgnie, dolegnie. <laughs> Tak to wygląda. I ostatnią rzeczą, jaką będę robić, właśnie dlatego też ważne było, żeby była tekturka pod spodem, to tutaj brzegiem nożyczek mocno, ale też z umiarem trzeba przejechać brzegi, żeby one się tak zagięły, spłaszczyły i dzięki temu płytka będzie taka troszkę wypukła. Ale jak zrobicie to za mocno, to wtedy popękają brzegi blaszki. Moja płytka gotowa, bo ja akurat potrzebuję teraz pustą, ale tak jak Wam przed chwilą pokazałam, jeszcze Wam raz pokażę. Moje płytki mają różną fakturę, żeby było ciekawiej. Najwięcej oczywiście mam pustych i niektóre mają po prostu naniesiony jakiś tam wzór. Teraz Wam pokażę, jak ten wzór się nanosi. No i tak, fakturę na blaszkach można nabijać z jednej i z drugiej strony, żeby po prostu było troszkę inaczej, czyli tu Wam pokażę, jak będę nabijać z tej strony, a na drugiej blaszce pokażę te same wzory, ale nabijane z tej strony i pokażę Wam różnicę, jak to wygląda. Pierwsza faktura to będą kółeczka, nabijam je po prostu takimi, ja nie wiem jak to się mówi, wytłocznikami do skóry różnej wielkości i po prostu nabijam młotkiem. To trzeba to robić z umiarem, żeby nie wytłoczyć całkowicie kółeczka, czyli żeby ono nie wyszło, po prostu się nie wycięło.
I teraz zobaczcie różnicę tych dwóch wzorów robionych z tych samych elementów, ale odwrotnie. Tu jest wklęśnięte, tu jest wypuknięte. Nie wiem, czy to widać na wideo, chyba nie.
Naklejki idą out, żeby butapren dobrze złapał. Oczywiście kleimy na butapren. Fajna naklejka, nie wyrzucaj. <laughs> Niszcz.
Ale się potargała.
Tak?
No, pękła.
No to trudno, to wyrzucaj.
Ale patrz, jaka różnica na ścianie jest.
No bo to się paliło, nie?
No.
Przecież wtedy jak mi się patelnia zajarała, to się wszystko usmoliło.
No i właśnie między innymi dlatego robimy tutaj ściankę nie na przykład z tapety, tylko właśnie z tych blaszek. No to jest ta tylnia ściana jakby odgrodzona od tego ognia, a tutaj jednak, no niby jest tam jakaś odległość od tego ognia, ale mimo wszystko lepiej, żeby było.
No i chlapie się. Jak się chlapie na ścianę, to co chwila są plamy tłuste i przecież ta ściana wygląda jak masakra.
To się brudzi, no i widać. No płytki chyba będzie.
Na kolorystycznie widać różnicę, bo mówię, jak się zadymiło, no zajarał się tłuszcz na patelni.
No.
To było.
No i tak, ja sobie przygotowałam te płytki wcześniej, dlatego że
Robiłaś szablon, nie?
tak, przyłożyłam sobie po prostu tekturę, odrysowałam tą tekturę, żeby mieć jakby imitację ścianki. Wzięłam sobie to do domu i na spokojnie sobie robiłam płyteczki i docinałam wszystkie płytki, żeby po prostu były... No to nie wiem, co to było. Żeby sobie porobić wszystkie te i mam nadzieję, że zrobiłam to dobrze, bo inaczej się <laughs> zdenerwuję troszkę. No.
Przecież ty nie umiesz się denerwować.
<laughs> Umiem się denerwować. A chciałam jeszcze powiedzieć jedną rzecz, że ja zrobiłam to z aluminium, bo po prostu wpadłam na taki pomysł, a w czasie robienia tych płytek stwierdziłam, że one by bardzo fajnie wyglądały, gdyby robić je z miedzi, bo miedzianą blaszkę bez problemu też można kupić taką w arkuszach cienką.
No ale trzeba kupić.
Nie wiem, jaka to jest grubość, tak na oko patrząc, ja myślę, że tak maksymalnie 0,3 mm, jak nie mniej mają te blaszki z puszek. I taką by trzeba było użyć. Miedź jest bardzo plastyczna, więc fajnie by się, myślę, spisała tutaj. No i miedź można zaoksydować, żeby ona później miała taki kolor ciemnobrązowy, przecierany, więc taka ścianka w miedzi wyglądałaby super, ale no, po pierwsze, nie wpadłam na to wcześniej, po drugie, zależało mi na recyklingu, bo chciałam wykorzystać <laughs> puszki od piwa, bo długo się zastanawiałam, na co można je wykorzystać.
No i ten, ale jakbyście chcieli na przykład zrobić sobie coś takiego, to polecam zrobić to z miedzi, tylko nie wiem, jak to kosztowo wtedy wyjdzie, bo wiadomo, że miedź trochę kosztuje, a puszki od piwa się ma po prostu.
Siema.
Jak się pije, to się ma. <laughs>
<laughs> Ale będzie ładnie. Super te kafelki.
No tu mi nierówno troszkę.
Nikt takich nie ma.
O, teraz ciekawe, czy mi się uda to wsunąć to.
Uda. Czemu nie?
Skleję mnie.
Będzie, będzie.
O, jakoś poszło. Ostatnie ciekawe, czy pasuje. Pasuje, dobra.
I co tam? Jeszcze ten kawałeczek.
I tak wygląda gotowa ścianka z płytkami. Wyszła prawie tak, jak chciałam. Tam w dwóch gdzieś miejscach są niedoskonałości, bo no ja to robiłam na tekturze, nie robiłam tego bezpośrednio na ścianie, bo to nie wiem, ile by mi czasu zajęło, gdybym chciała to tutaj mierzyć i... Zresztą nie da się tak. To było najprostsze rozwiązanie, żeby odrysować tekturę i układać do tektury, więc odrobinkę mi się tylko wszystko przesunęło, ale ogólnie jestem zadowolona.
A tu drzewno.
A tutaj drewienko, Marek przykręcił jeszcze półeczkę, mamy taką nierównomierną deskę.
<laughs> No,
Celowo w ogóle jej nie przycinaliśmy, bo właśnie podoba nam się to, że ona jest taka nierówna, nie? Dlatego ją kupiliśmy.
wczoraj ją olejowałem, więc trochę ściemniała, ale zjaśnieje. Będzie cacy. Dorobię jeszcze do niej balkoniki, żeby rzeczy, które będą na półce, nie spadały. No i będzie git.
No i tutaj ma takie luki, <laughs> mówię, tutaj ma luka między tym, na wazonik z kwiatami, żeby się nie wychlapywały.
Tam wazonik.
No ale...
Flaszeczka tam będzie stać, a nie wazonik.
A no flaszeczka też by się zmieściła, no.
<laughs> Żartuję, przecież nie pijemy.
Chociaż...
Tylko piwko, no.
Chyba ty. <laughs> No, mamy amerykańską z angielską firanką.
I puszkami, takie motywy różne.
Tylko już się napracowaliśmy, jesteśmy zadowoleni z naszej pracy.
Przecież zobacz, ile my tu siedzimy cały dzień.
A cały dzień dzisiaj, ale jeszcze dzień wcześniej robiliśmy deseczki, przygotowywaliśmy te płytki, robiłam też cały dzień chyba.
No. No.
Ale kosztowo nas to wyniosło tylko tyle, co klej.
No.
Kupiliśmy puszkę butaprenu, jeszcze nie zużyliśmy całkowicie, więc kosztowała nas ona 17 zł i to jest jedyny koszt, jaki tutaj chyba wsadziliśmy, bo deseczki były za darmo, bo wzięliśmy sobie je, koszyki z Biedronki rozbroiliśmy i opaliliśmy. Deskę mieliśmy, dawno, dawno kupiliśmy ją, to nawet nie wiemy, ile zapłaciliśmy, ale jakieś grosze. To też wyszło za darmo, także super. Dla nas bomba i podoba nam się, wyszło tanio i no super jest. Także w tym odcinku to tyle. Do następnego chyba, nie? Czy nie?
No, zobaczymy.